Witamy Was serdecznie na ostatniej lekcji z cyklu nauki gry na flażolecie. Powitaliśmy Was kolendą Gore gwiazda Jezusowi, kolendą, czy w zasadzie może pastorałką, która zdobywa coraz większą popularność. Chcielibyśmy, żebyście dzisiaj razem z nami ją również zagrali. Ale zanim do tego dojdzie, zapraszamy do wspólnego śpiewania. Za chwilę na ekranie ukaże się tekst wybranych zwrotek tej kolędy, natomiast grać dzisiaj będziemy na flecie sześciootworowym z Beskidu Żywieckiego. Więc jak najbardziej jesteśmy dzisiaj w ludowym, góralskim klimacie. Zapraszamy do wspólnego śpiewania po krótkiej przygrywce. Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, buczą delikatnej osobie, osobie. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził Narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, wkoło szopę o północy obiegli, obiegli. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Mam nadzieję, że melodia utrwaliła Wam się w głowie. W zasadzie jesteśmy gotowi do tego, żeby spróbować zagrać ją z animacją komputerową. Serdecznie zapraszamy do wspólnego wykonania utworu Gore gwiazda Jezusowi.
Mamy nadzieję, że wspólnie z nami chętnie graliście wszystkie poznane utwory. Bardzo serdecznie dziękujemy Wam za wspólne muzykowanie, a jeśli macie ochotę grać z nami, grać kolędy, to serdecznie zapraszamy do udziału w spotkaniu flażolecistów, w kolędowym spotkaniu, które odbywa się każdego roku w Katedrze Poznańskiej, a nazywa się to spotkanie Śladami Trzech Króli. Odbywa się ono kiedy? Zawsze w pierwszą sobotę po uroczystości Objawienia Pańskiego, czyli po święcie Trzech Króli. Zapraszamy Was do wspólnego kolędowania, a dziś serdecznie Wam dziękujemy. Do zobaczenia w katedrze.
Do zobaczenia.